Jest poniedziałek, 11 maja. Jeszcze dziś mamy poznać oficjalne wyniki wyborów. Ilona Małek, witam i zapraszam na aktualności. Oto skrót tematów dnia. Wielkie liczenie i wielkie emocje po wczorajszym głosowaniu.
Nie było zaskoczenia. Spodziewałem się, że tak będzie, szczerze mówiąc. Chociaż nie spodziewałem się tak dobrego wyniku Kukiza.
Czasami trzeba przegrać bitwę, żeby później wygrać wojnę.
Ponad 100 propozycji do rzeszowskiego budżetu obywatelskiego.
Około 10 czerwca ogłosimy listę zadań zakwalifikowanych.
Popiersie Adama Loreta, genialnego leśnika w Jaśle.
On miał wizję i my ją do dzisiaj kontynuujemy.
Maskarada, czyli Rzeszowski Festiwal Teatrów. Wciąż czekamy na oficjalne wyniki wyborów prezydenckich, które ma ogłosić Państwowa Komisja Wyborcza. A jak podała Polska Agencja Prasowa, Andrzej Duda został zwycięzcą pierwszej tury wyborów prezydenckich we wszystkich czterech okręgach wyborczych na Podkarpaciu. W okręgach rzeszowskim i tarnobrzeskim drugie miejsce zajął Paweł Kukiz, zdobywając niewielką przewagę nad Bronisławem Komorowskim. W okręgu rzeszowskim Andrzej Duda zdobył ponad 51% głosów. Drugi wynik uzyskał tu Paweł Kukiz, ponad 20%, a trzeci urzędujący prezydent Bronisław Komorowski ponad 19%. Rozkład głosów na kolejnych kandydatów wygląda tak. Janusz Korwin-Mikke prawie 4%, a najmniej głosów zdobył Paweł Tanajno 0,12%. W okręgu krośnieńskim kandydat Prawa i Sprawiedliwości Andrzej Duda zdobył prawie 50% głosów. Drugie miejsce zajął Bronisław Komorowski, na którego zagłosowało ponad 22% wyborców, a trzecie Paweł Kukiz ponad 19%. Rozkład głosów na pozostałych kandydatów wygląda tak. Korwin-Mikke niespełna 3% głosów, a listę znów zamyka Paweł Tanajno. Natomiast w okręgu tarnobrzeskim Andrzej Duda uzyskał prawie 50% poparcia. Drugi był Paweł Kukiz, ponad 20% głosów i prawie 20% Bronisław Komorowski. Rozkład pozostałych głosów w okręgu tarnobrzeskim wyglądał tak. Korwin-Mikke niecałe 4%, Ogórek ponad 2%, Jarubas niespełna 2%, najmniej Paweł Tanajno 0,1%. W okręgu przemyskim zdecydowanym zwycięzcą został Andrzej Duda. Na drugim miejscu znalazł się obecny prezydent z poparciem ponad 21%. Trzeci kandydat, Paweł Kukiz, uzyskał ponad 20% głosów. Na kolejnych miejscach znaleźli się Korwin-Mikke, Jarubas, Ogórek, Palikot, Braun, Kowalski, Wilk i Tanajno. Na pewno wiadomo już, że bitwa o Pałac Prezydencki rozegra się pomiędzy kandydatem PiSu Andrzejem Dudą, a obecnie urzędującym prezydentem Bronisławem Komorowskim. Sztaby stanęły do walki o każdy głos. Liczy się każdy wyborca, przekonany i nieprzekonany, bo o wyniku może rozstrzygnąć nawet jeden głos. 17 maja w Telewizji Polskiej odbędzie się długo oczekiwana debata z udziałem zwycięzców pierwszej tury głosowania, a my już dziś na ulicach Podkarpacia mierzyliśmy poziom emocji wśród wyborców.
Czas na wyborcze decyzje w pierwszej turze bitwy o Pałac Prezydencki już się skończył, choć emocje związane ze wskazaniem jednego spośród 11 kandydatów jeszcze nie opadły. Mieszkańcy Podkarpacia najliczniej zameldowali się przy urnach w okręgu rzeszowskim. Ponad połowa uprawnionych do głosowania wskazała swojego lidera na najważniejszy urząd w państwie. Wynik ogłoszony na podstawie danych sondażowych przyjęli tak.
Demokracja ma swoje prawa. No. Tutaj nie można być zaskoczonym, mimo że sondaże ileś tam miesięcy temu mówili co innego, a wyniki wyborów są trochę inne.
O czym to może świadczyć?
O tym, że społeczeństwo myśli. I to jest pocieszające.
Nie było zaskoczenia. Spodziewałem się, że tak będzie, szczerze mówiąc. Chociaż nie spodziewałem się tak dobrego wyniku Kukiza.
A dlaczego pójdzie pan głosować w drugiej turze?
Dlatego, że zależy mi na dobru Polski, bo będę tutaj mieszkał, tak? I chciałbym, żeby dobrze mi się tu żyło.
Ślady obecności tzw. kandydatów antysystemowych na Podkarpaciu wciąż widać, ale co zostało już potwierdzone, największe wrażenie na wyborcach z Podkarpacia zrobił tylko jeden z nich.
To, co zdobył Paweł Kukiz, czyli ponad 20%, dla mnie to jest niespodzianka. No i może troszkę wynik prezydenta.
Niespodzianek po pierwszej turze głosowania było więcej, stąd jedni wyborcy mówią o wielkim rozczarowaniu, a drugim udziela się wielka euforia.
To moje rozczarowanie nie przekłada się bezpośrednio na tych trzech głównych aktorów tej sceny politycznej, tylko jestem rozczarowana raczej społeczeństwem. Co preferujemy i właściwie w imię czego, w imię jakich racji.
I wyniki są zadowalające, chociażby dlatego, że aktualny rząd dostał żółtą kartkę, więc bardzo fajnie, dużo do myślenia im to da.
Wielka dogrywka to walka o każdy głos każdego wyborcy. Na Podkarpaciu liczba uprawnionych do głosowania wynosi blisko 1 700 000. Przekonanie nieprzekonanych do głosowania w drugiej turze będzie trudne.
Nie, nie będę głosował w drugiej turze.
Dlaczego?
Ponieważ kandydaci, którzy przeszli w pierwszej turze wyborów, wybór między nimi jest żaden.
No ja nie głosowałem i głosował nie będę.
Jest pan nieprzekonany jeszcze wciąż?
Nie.
Dlaczego?
Nie, ja w ogóle mnie to wszystko bardzo denerwuje.
Zdenerwowani wyborcy mają dość polityków i kolejnych wyborów, a ci bardziej opanowani i cierpliwi powtarzają to samo.
Każdy obywatel mieszkający w danym państwie powinien chodzić na wybory. To obowiązkowo.
To jest obowiązek, każdy powinien pójść zagłosować i ja uważam, że w drugiej turze powinni pójść wszyscy.
Pójdą czy nie, to wielka niewiadoma. Okazuje się, że tych znaków zapytania, zwłaszcza na finiszu, przybywa. Nie wiadomo, czy prezydencka wyborcza dogrywka rozstrzygnie się na ulicach podczas spotkań z wyborcami, czy podczas telewizyjnej debaty. Pierwsze starcie kandydatów zobaczą widzowie TVP. Debata Duda-Komorowski 17 maja, a efekty tej konfrontacji wyborcy będą mogli ocenić już 24 maja.
Entuzjazm w Prawie i Sprawiedliwości, rozczarowanie w Platformie Obywatelskiej. Tak najkrócej można określić dzisiejsze nastroje w podkarpackich sztabach wyborczych obu kandydatów, którzy przeszli do drugiej tury wyborów prezydenckich. Przedstawiciele PiS-u uważają, że znakomity wynik Andrzeja Dudy w naszym regionie to efekt jego zainteresowania problemami Podkarpacia. Zwolennicy Bronisława Komorowskiego twierdzą, że czasem trzeba przegrać bitwę, żeby wygrać wojnę. Oba sztaby szykują się na wyborczą dogrywkę za 2 tygodnie i są pewni wygranej swoich kandydatów.
Myślę, że ta ciężka praca, która miała miejsce na Podkarpaciu, dała ten dobry wynik. Chcę zaznaczyć wyraźnie, że pan Andrzej Duda bardzo interesował się problemami Podkarpacia. Była konferencja w Stalowej Woli, gdzie mówiliśmy o polityce uprzemysłowienia, tworzenia miejsc pracy w przemyśle. Bardzo się zainteresował też oczywiście przetargiem na śmigłowiec wielozadaniowy. Był w Mielcu, była konferencja, było spotkanie.
Wynik, jaki osiągnęliśmy na Podkarpaciu, nie jest satysfakcjonujący dla nas. Natomiast chcę przypomnieć, że cały czas mówimy o pierwszej turze wyborów. Czasami trzeba przegrać bitwę, żeby później wygrać wojnę.
Czeka nas oczywiście bardzo ciężka praca. Te 2 tygodnie myślę, że są dla sztabu bardzo ważne. Trzeba będzie jeszcze bardziej trafić do środowisk, być może nawet pilnować tej frekwencji, która nie do końca i w skali kraju, i także w naszym województwie nie była zadowalająca. Będziemy mieli tu już starcie, że tak powiem, 1 na 1, to ono na pewno też podniesie i tych moment mocy i zmobilizuje elektorat do pójścia i zagłosowania za 2 tygodnie.
Myśmy prowadzili tę kampanię między ludźmi. Proszę zwrócić uwagę, że nie stawialiśmy na kampanię billboardową, nie było naszych banerów. Prowadziliśmy kampanię wśród wyborców, drzwi w drzwi, otwieraliśmy mobilne biura, jeździł bronkobus. No pewnie wyciągniemy wnioski z tej kampanii, bo skoro robiliśmy coś, a taki wynik jest, jaki jest, to znaczy, że pewnie w tej naszej pracy gdzieś jakieś błędy zostały popełnione.
I jeszcze podsumowana już na Podkarpaciu frekwencja wyborcza. Jak się okazuje, na głosowanie w regionie zdecydowała się niemal połowa uprawnionych. Średnia frekwencja to w regionie 49,52%, najwyższa, bo 53,17% była w okręgu rzeszowskim. Zgromadzenie Prokuratorów Apelacyjnych w Rzeszowie chce, żeby nowym szefem rzeszowskiej apelacji został prokurator apelacyjny Mariusz Chudzik. Tę kandydaturę wystawiono dziś podczas głosowania. Śledczy negatywnie zaopiniowali zaproponowanego na to stanowisko przez prokuratora generalnego Jaromira Rybczaka, zastępcę prokuratora okręgowego w Rzeszowie. Ostateczna decyzja w tej sprawie należy do prokuratora generalnego Andrzeja Seremeta. Nowy szef rzeszowskiej apelacji zastąpi odwołaną w marcu prokurator Annę Habało. Prace nad przyszłorocznym budżetem obywatelskim Rzeszowa wkroczyły w decydującą fazę. Zainteresowanie jest ogromne. Wpłynęło ponad 100 projektów. W tym roku obowiązuje nowa formuła. Pieniądze, dokładnie 7,5 miliona złotych, podzielono na trzy pule, więc szanse na realizację mają zarówno duże inwestycje, jak i małe osiedlowe przedsięwzięcia. Pomysłodawcy mobilizują siły, bo o tym, gdzie ostatecznie trafią pieniądze, zdecydują głosy mieszkańców.
Cały tegoroczny budżet obywatelski to realizacja tylko jednego, choć bardzo dużego zadania – Parku Papieskiego. Właśnie powstaje w nim muszla koncertowa i sztuczny spiętrzony strumień, który ma uprzyjemniać wypoczynek w tym miejscu. Będą też setki nowych nasadzeń. Docelowo park ma wyglądać jak na tej wizualizacji. Pomysł bardzo się podoba, ale wielu mieszkańców jest też rozczarowanych tym, że żaden inny projekt nie miał w tym roku szans na realizację. Tegoroczny nowy regulamin budżetu obywatelskiego ma to zmienić.
Zadanie pierwsze to ogólnomiejskie, tam ograniczyliśmy kwotę do 1 500 000 złotych. W tej kategorii spłynęło ponad 48 wniosków. W drugiej kategorii, gdzie chodzi o zadania osiedlowe, tych wniosków tam spłynęło też około 50.
Małe osiedlowe przedsięwzięcia nie będą musiały rywalizować z tymi strategicznymi, bo będzie na nie oddzielna pula środków. Szanse mają więc na przykład takie projekty jak zgłoszony przez osiedle Miłocin, które nie może się doczekać i doprosić dokończenia budowy oświetlenia ulicy Migdałowej.
Ta ulica została taka kawałkiem niezrobiona i to też budzi takie kontrowersje, bo mieszkańcy mają troszkę pretensje, że już tyle jesteśmy w mieście, a ulicy kawałek właściwie od numeru 1 do 20 jest nieoświetlonej.
Na duże zadania będzie w sumie 4,5 miliona złotych. Właśnie tyle zamierza zdobyć rzeszowskie osiedle Pobitno na balonowe zadaszenie tego boiska przy zespole szkolno-przedszkolnym nr 12, w którym jest bardzo mała sala gimnastyczna.
Dzieci nawet jak przychodzą na świetlicę od godziny 8, a kończą 16:15. W okresie zimowym, proszę sobie wyobrazić, to już jest prawie noc. W związku z tym to skróciłoby ewidentnie rozkład lekcji.
Ta sama Rada Osiedla postanowiła zawalczyć także o remont ulicy Mazurskiej, w tym budowę parkingu przy osiedlowym przedszkolu, do którego teraz trudno dojechać nie tylko autem, ale i wózkiem.
Pieniążki bardzo by się przydały, wystarczy spojrzeć, w jakim stanie jest ten chodnik tutaj, panie się regularnie potykają.
Wśród ponad 100 zgłoszonych projektów bardzo dużo jest propozycji budowy osiedlowych placów zabaw i siłowni na otwartym powietrzu. Takich atrakcji życzą sobie na przykład mieszkańcy rzeszowskiej Baranówki na tym skwerku. Właśnie rozpoczęła się weryfikacja wszystkich projektów.
Około 10 czerwca ogłosimy listę zadań zakwalifikowanych i od 11 czerwca do 30 czerwca każdy mieszkaniec Rzeszowa będzie mógł oddać swój głos.
Wyniki głosowania mieszkańców zostaną ogłoszone do 30 lipca.
Kolejne wsparcie dla Ukrainy. Na przejściu w Medyce wolontariusze Fundacji Otwarty Dialog przekazali 15 hełmów, które trafią na wschód kraju w okolice Doniecka. To element prowadzonego od wielu miesięcy przez Fundację Otwarty Dialog projektu Kuloodporni. W jego ramach do tej pory fundacja zebrała i przekazała na Ukrainę pomoc wartą około 500 000 złotych. Na wschód kraju trafiło blisko 400 kamizelek kuloodpornych i ponad 200 hełmów, ale też prawie 250 opatrunków tamujących krwotoki, termowizory i buty wojskowe. Dzisiejszy transport trafi do batalionu ochotniczego Dnipro 1. Przedstawiciele fundacji przekazali je ukraińskim wolontariuszom, którzy przewieźli je przez polsko-ukraińskie przejście graniczne w Medyce. I zmieniamy temat. Genialny na skalę Europy leśnik, pierwszy dyrektor Lasów Państwowych w czasach międzywojennych, dziś nieco zapomniany, doczekał się obelisku z popiersiem. Odsłonięto go w Jaśle, bo w tym właśnie mieście urodził się Adam Loret. Data jego śmierci jest nieznana. Wiadomo tylko, że trafił w ręce Sowietów w 1940 roku.
Adam Loret to autor nowatorskich reguł zarządzania lasami państwowymi, które są stosowane do dziś. W okresie międzywojennym zinwentaryzował krajowe zasoby leśne. Zlikwidował też system koncesji dla zagranicznych firm, które eksploatowały polskie lasy w rabunkowy sposób.
On miał wizję. On miał wizję i my ją do dzisiaj kontynuujemy. On jest pierwszym budowniczym pionierem struktury lasów państwowych. I to z taką wizją, która dzisiaj zaskakuje.
Adam Loret wprowadził też w życie koncepcję ekonomicznej samowystarczalności polskich lasów państwowych. Teraz mówi się o tym wyjątkowo często przy okazji dyskusji, także tych politycznych, o przyszłości tego przedsiębiorstwa. Zdaniem biorącego udział w uroczystościach aktualnego dyrektora Lasów Państwowych nie ma zagrożenia, że zostaną sprywatyzowane.
W tej konstrukcji prawnej, która jest w tej chwili w Polsce, lasy państwowe będą państwowe i nie ma tu możliwości zmiany tego statusu. Rzecz tylko oczywiście dotyczy struktury ekonomicznej naszej firmy.
Czyli tego, na co faktycznie będą wydawane pieniądze pozyskiwane ze sprzedaży drewna. Na razie mogą być na przykład na towarzyszący uroczystościom piknik edukacyjny i na rozdawanie mieszkańcom Jasła sadzonek dębów.
Bardzo piękny prezent. Nie sposób nie docenić wartości, jaka się kryje w lasach, a zwłaszcza w naszych polskich lasach.
Bo to właśnie one, jak przypominali leśnicy, są ważnym elementem bezpieczeństwa ekologicznego.
W Rzeszowie trwa Maskarada, czyli Międzynarodowy Festiwal Ożywionej Formy. Dziś kolejna odsłona. Teatr z Lipska wystawi Pieśni dla Alicji. W programie imprezy dominują prapremiery oraz spektakle nagradzane na festiwalach. W kolejnych dniach wystąpi m.in. Teatr Lalek z Grodna czy Teatr Dramatyczny z Warszawy.
W programie festiwalu jest jeszcze 4 dni wypełnione od rana do wieczora teatrem z najwyższej półki, spektaklami, które wzruszają i bawią, a przede wszystkim nie pozostawiają obojętnym. Rzeszowskie Święto Teatru rozpoczęła premiera spektaklu Piotruś Pan, przygotowana przez Teatr Maska.
Dla dzieci są kolorowe sceny, kolorowe światy, barwne również w tym aktorskim pojęciu. Dla osób starszych jest problem relacji między rodzicami.
Twórcy sięgnęli po ambitne, pełne humoru teksty współczesnych autorów. Bawiąc i wzruszając, opowiadają historię o niezwykłych przygodach zwykłych przedmiotów czy bohaterach ze snów i baśni.
Dzieci są teraz dużo bardziej wyczulone na fałsz. Już teraz nie da się ich oszukać po prostu kukiełką na kiju i parawanem i udajemy, że się bawimy. Nie, tutaj po prostu trzeba z nimi grać fair.
Dla dorosłych będzie humor spod znaku Woody'ego Allena, ale też postacie z twórczości Lewisa Carrolla, motywy faustowskie czy wieczór w towarzystwie Tytanii i Oberona.
Będziemy mieli szansę pokazać dorosłym widzom, jak różnorodny może być teatr i jak można klasykę przeczytać na nowo.
Wszystkie festiwalowe spektakle oceniać będzie jury, które przyzna nagrody za najlepszy spektakl dla dorosłych i dzieci. Nagrodzi też aktorów.
Trudny to będzie werdykt. Bardzo tak jak patrzę na listę spektakli i kto firmuje te spektakle, to będą niekiedy decyzje trudne.
Kilka spektakli można zobaczyć za darmo, na pozostałe są bilety. Maskarada potrwa do 15 maja.
A już za chwilę podsumujemy wciąż jeszcze nieoficjalne wyniki wyborów prezydenckich. Moimi gośćmi będą Marek Rząsa, szef sztabu Bronisława Komorowskiego i Piotr Babinetz, sztab Andrzeja Dudy. Jak obstawiacie panowie wyniki drugiej tury wyborów na Podkarpaciu?
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu. No przede wszystkim bardzo dziękujemy wyborcom na Podkarpaciu, szczególnie tym, którzy głosowali na doktora Andrzeja Dudę i prosimy o głosowanie w drugiej turze.
Jaki będzie wynik?
Myślę, że na Podkarpaciu to może zbliżać się do 70% dla Andrzeja Dudy i około 30% dla Bronisława Komorowskiego.
Zgodzi się pan z tym, panie Marku?
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Pani. Też dziękuję za głosy dla pana Bronisława Komorowskiego. Ja obstawiam, że różnica pomiędzy kandydatami nie przekroczy 15%.
A jak będziecie się starać przekonać tych nieprzekonanych?
Uczyńmy z tego, z tej drugiej tury polskie święto niepodległości i jeżeli chcemy wcielić w życie hasło jednego z kandydatów, żeby oddać obywatelom Polskę, to jest najlepszy moment 24 maja.
Dziękuję, a do rozmowy wrócimy zaraz po aktualnościach. Zapraszam.